Hej, z tej strony gracz Kamil i dzisiaj gramy w Robloxa. Na samym wstępie już was proszę, abyście zostawili łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka. Podobijamy 5 subskrypcji. Więc kto subskrybuje, to może, a my lecimy do odcineczka. Jak coś wybrałem pierwszą, lepszą gierkę. I zdobymy tego chesta. Też. O, ej, trzeba dołączyć do grupy. No to zaczekajcie chwilę, ja dołączę do tej grupy i odbierzę tego chesta, więc cięcie. Dobra, już dołączyłem do tej grupy i spróbujemy zdobyć. Nie działa jeszcze? No to wyjdę i wejdę do gry. Więc znowu cięcie. Okej, więc nam się gierka ładuje i teraz będziemy w gierce. Zaczekajmy chwilę. A w sumie znowu zrobię cięcie. Okej, więc znowu jesteśmy i spróbujemy tym razem zdobyć. I jest. Zaczęło wejść i wejść do gry. Więc jak to będziecie próbowali zrobić, no to będzie coś dla was. I mam jeszcze takiego... I mam takie kody. Na przykład kod i wkleimy. Ciekawe, czy będzie działać. Jest. Powinniśmy dostać podobno peta. Pink slime. O. Ile tu można założyć? O, 2. A limit to jest 3. To jeszcze piszę jeden kod. Dobra, mamy ten kod i tym razem go wpisujemy. I jest. Kolejnego peta dostaliśmy. Pet. I mam ptaszka, Twittera, XD. I o to chyba w tym chodzi. Podobnie trochę to do Mining Simulator. Aha. To bardzo fajne. Ile kosztuje nowa? Ile kosztuje buy all? XD. XD, do tej nie było stać. Więc, ej, nawet dużo. Nawet na dużo było mnie stać. A teraz już mam szpachelkę. Teraz upgrade'ujemy. O, tu jest tak. Upgrade'ujemy.
Dobra. I możemy iść kopać. No ja, więc do tego. Idziemy pokopać. O, ale to szybko. To od razu chodzimy na dół. O, to może. Ale szybko. To jest takie szybkie, że wystarczy podskoczyć i już to zbiorę. Znaczy, próbuję to. O, i ile hajsu? Muszę sprawdzić, czy się da ulepszeniu. What? Okej. O, akurat sobie kupię te dwie. XD, byłam niestety tylko na jedną. A. To idziemy kopać łopatą. Jeszcze mnie stać na upgrade plecaka wielki. Upgrade all. Okej, nie ma. Big speed, block rung. W sumie jeszcze to polepszamy. To chyba jest speed kopania. Dobra, idziemy do tego gościa. Aha, ale to szybko idzie. Kopiemy. Ale to szybkie. Ciekawe, ile hajsu zbierzemy. Mam nadzieję, że dużo. I idziemy sprzedać. I ile? 17 koła. Uzbieramy do 30. Zbieram do 30. Dobra, idę spadać. To już muszę kupić lepszy kealo. A tego stone'a to mogę kopać. What? Emerald. O, tego stone'a to mogę kopać. Idę sprzedawać. I ile? 39. Prawie 40. Dobra. Store. Dobra, kupię na al. I jesteśmy przy złotym kilofie. Teraz upgrade. Upgrade all.
A bo klikałem tak. No i teraz sobie poupgrade'ujemy to. Nie wiem dlaczego. No i będzie gites. Złoty kilofek w rękę i idziemy kopać. Dobra, kopiemy. I... A nawet do niego mogę skoczyć. Nie. Tutaj. O matko jedyna. No i można kopać. O, wow. No to szybko to kopiemy. I okej, kopiemy, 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 kopiemy. O, emerald, to. Idziemy jeszcze niżej. XD. To możemy zrobić. Będziemy sprzedawać ile hajsu? Z tego? What? 40 tysięcy. By all. I do jakiego grzyba doszliśmy? Ile są kosztuje? 27. I okej, to upgrade'ujemy na maksa. I 800 ileś. Dobra, teraz zupgrade'ujemy jeszcze to. I jeszcze to. No i jest gites. O, matko. Aż mi się tekstura psuje. O. Okej. Wow. Ja też szybko kopiemy. Ło, matko. Bedrock. Okej. Okej. Musimy się najpierw jeszcze sprzedać. Bo teraz 6 tysiaków. Okej. Chyba za daleko polecieliśmy. Dobra.
Nie, coś to. Okej. Tutaj wykopiemy to, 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 to. Ile tu jest rud? Premium. Uuu. No to pokopaliśmy. Ale tu cicho. Trzeba tu coś poopowiadać. Subskrybujcie mnie, bo będzie fajnie. Na 5 subskrypcji będzie super specjal, którego jeszcze wam nie zdradzę. Ale on będzie super, ten specjal. I odpowiedź to nie będzie Roblox. Może Minecraft. Chcecie zobaczyć Minecrafta? O, idziemy ten sprzedać. I ile? What the? What the fuck? Nieważne. I kupiłem al. O, okej. Mamy taki kilo. Nieważne. Aż musimy iść na dół. Dobra, pokopiemy za te rudy. Wow. Ile tu rud. I ile hajsu mieliśmy. Spadamy. O, tu będzie taki gites. No tutaj byliśmy. Spadamy, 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 spadamy. O nie, to już wejście na bedrock. Dobra, spadamy. O nie, nie da. Się. Musimy się... Dobra, sprawdzamy jeszcze może to. I 60. No ale to będzie dobrze na upgrade'y. Poupgrade'ujemy się. Wow. Ile? Miejsce? Mamy? Wow. Chyba musimy zacząć od samej góry.
O, naprawiają. Ideolo. A czekamy, aż się naprawi. Naprawiło się i zaczynamy kopanie. Dobra, spadamy. To trochę potrwa i zrobię wam speedrun. Albo nie zrobię, może jak się uda, to zrobię. No bo w sumie nie. No w sumie nie będzie speedruna. Bo będzie. I tak to szybko kopiemy. Więc nawet nie będzie trochę długo i tak za niedługo będziemy na górze. Dobra. Dobra, selujemy. Nawet jeszcze nie upgrade'ujemy. Ej, mało coś hajsu daje nam. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. I teraz tyle sprzedali? Ej, mniej. Mniej dostaję hajsu. O wiele mniej. O, muszę mieć na przykład na... Na to. Tutaj nikogo nie ma. Oho, ho. No to będziemy troszkę grać. Albo wiecie co? Czekajcie, najpierw się tak na górę. I pokażę wam to. To już koniec odcineczka. Więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Bo nawet wam pokażę, czy ludzie mnie subskrybują, czy nie. No właśnie. Więc musicie zrobić, żeby było tak. Więc subskrybujcie i dawajcie lajpeczki i pa pa!